Przemek, wygrywamy to dzisiejsze spotkanie po ciężkiej batalii. Jak ty widziałeś ten mecz z boiska?
No tak, bardzo ciężki mecz. Zawsze drużyna Szombierek sprawia nam dużo problemów. Ciężki teren, <clears throat> ale na szczęście jako drużyna wywozimy stąd trzy punkty, z czego się bardzo cieszymy.
No i też nie mieliśmy zbyt wielu sytuacji w tym meczu, o tym trzeba wspomnieć, ale wygrywamy i to jest najważniejszy pokaz charakteru.
No tak, wydaje mi się, że przeciwnik się dobrze przygotował.
Stop, stop, stop. Najlepszy gość dzisiaj. Pozdrawiam.
Przeciwnik się dobrze pod nas przygotował, stwarzał nam problemy, był bardzo zdeterminowany do tego, żeby odbierać nam piłkę i utrudniać nam stworzenie sytuacji, ale na szczęście czasami szczęście, czasami przypadek to nam dzisiaj pomogło i wygrywamy ten mecz.
Jeżeli chodzi o ciebie, jak wytrzymałeś ten mecz fizycznie, bo zmiana była już chyba konieczna w drugiej połowie.
E, tak, tak. No na pewno ten mecz mnie bardzo dużo kosztował, też ciężkie warunki, jeżeli chodzi o nawierzchnię, e, sprawiały, że wchodziło to w nogi jeszcze bardziej, no i postanowiłem, że nie będę ryzykował jakiegoś urazu czy, czy skurczu podczas ważnej akcji i poprosiłem o zmianę.